Ok, podłączenie sterownika zamka centralnego radiowego w Suzuki Liana. Tutaj jest z tyłu wtyczka. O tam. Tam tu jest wtyczka za tymi kablami. Trzeba ją wyczuć na rękę. I teraz sytuacja z wtyczką. Brązowe są od kierunkowskazów. One w tej pozycji są w prawym dolnym rogu wtyczki, to jest przewód zielono-czerwony. Tutaj na górze od prawej strony drugi pin czarny to mamy masę. Czerwony to mamy z kolei w lewym górnym rogu tej wtyczki w tej pozycji. Pozostają nam przewody do sterowania zamkiem centralnym i przewód biało-czarny mamy wpięty do pina, to jest pin trzeci od lewej strony, to jest przewód ten chyba taki niebiesko-czerwony. Tak, do niebiesko-czerwonego mamy wpięty kabel, to jest biało-czarny. Z kolei biały mamy wpięty do biało-brązowego, to jest na górze pin numer raz, 2, 3, 4, to jest piąty pin od góry, od prawej strony licząc, i to jest w sumie wszystko, jeśli chodzi o podłączenie tego urządzonka.